Witam serdecznie. Dziś pokażę przejazd trasą numer jeden w ośrodku Biały Jar w Karpaczu. Trasa bardzo łatwa, niebieska, długość około tysiąc sto metrów. Rozpoczynamy od łagodnego, spokojnego zejścia z wyciągu. Trasa przybiera bardzo łagodną formę w tej początkowej y, części zjazdu. Na tyle łagodną, że jak widać osoby, które jeżdżą bez kijków, muszą się odpychać nartami, żeby nabrać jakiejkolwiek prędkości. Co pomaga zwłaszcza początkującym i uczącym się jazdy na nartach bądź desce spokojnego złapania rytmu. Jedziemy sobie spokojnie górnym odcinkiem. Mijamy po prawych stronach najpierw y, y, zjazd trasą numer trzy, po prawej widzimy zjazd trasą numer dwa. My jedziemy do samiutkiego końca, mówiąc językiem samochodowym, na trzecim skręcie w prawo. I dojeżdżamy spokojnie do skrętu. To w cudzysłowie najtrudniejsza chyba część zjazdu, czyli dosyć ostry zakręt w prawo. Trzeba na nim uważać, żeby kogoś przypadkowo nie podciąć. Spodziewać się też należy niewielkich mult, które przy skrętach zawsze się tworzą, i lekkiego przewężenia po wyjściu z zakrętu, co może być czasami kłopotem, gdy, gdy wielu narciarzy w tym samym momencie znajdzie się na zakręcie. Ale jak już pokonamy ten, ten, ten skręt, wjeżdżamy na szeroką, równiutką, płaską nartostradę. Jak wspomniałem na wstępie, klasyfikowana jako niebieska, ale ja w większ-, w większej części odcinków dałbym tutaj kolorek zielony, jak najbardziej zasłużony. Jak widać, trasa przygotowana bardzo dobrze, bardzo mocno, porządnie wyratrakowana. To nie jest przypadek, że tylko dziś, ale tak bywam tutaj dosyć często i widzę to, to za każdym razem. Pilnujemy tylko, aby nie wjechać w podpory wyciągu. I już w tle majaczy nam powolutku dolna stacja wyciągu. I po niecałych dwóch i pół minutach jazdy meldujemy się na dole. Dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli podobało się, bardzo proszę o lajka. Dzięki, cześć!